Hej, peace and love. Przyszedłem tylko na moment, bo muszę sobie... Dobra, trzymajcie się. O, Kaśka, jesteś, widzisz. Witaj. Kaśka, o, dwie Kasie, dwie moje kochane Kasie i o, Guziec, witaj. Przepraszam was, bo ten, ja, o, na sekundkę, Kasia, w ogóle chciałem ci powiedzieć, że coś ci miałem powiedzieć i zapomniałem. O kurczę, no popatrz się. A, właśnie, nie załapaliśmy się, ale to nic, bo będziemy na tym. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie, tak, Kasieńko, tak. Karla Perkinsa, Stalker, wiesz co? A, no to dobrze. Nie pamiętam, kto to. Możliwe, że słucham, tylko ja już na starość to nie mam takich, jak się nazywa, Nie mam takiej pamięci. Carl Perkins. Musiałem sobie przypomnieć. Jeżeli to rock i o, zaraz ktoś tu przyjdzie, może do mnie. O. A, no to jeżeli to rock and roll, to na pewno. A Carl Perkins to chyba coś mi się kojarzy, tylko już tak słabo. Nie jest to pierwsza liga, ale gdzieś bardzo, bardzo blisko chyba Carl Perkins. A co chcesz się wybrać? <laughs> Edmin, ja się nie, hipisi nie chodzą do fryzjera, bo hipisi nie mają, znaczy wszystkie rzeczy, które robią fryzjerzy, to hipisi sami sobie robią.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, o właśnie.
Leszku, hipisie, mam postulat.
To są piecami.
Mam postulat.
Tak.
No bo mi dzisiaj coś takiego przyszło do głowy. Peace and faith, czyli pokój i peace and faith, pokój i wiara.
Jak?
Co ty na to?
Wiesz co, Kasieńko, ja nawet jakby mi się to podobało, to już to przekracza moje kompetencje, bo ja sięgam do źródeł historycznych, natomiast oczywiście można tworzyć najrozmaitsze, że tak powiem, no, wariacje. <clears throat> Można mówić peace and sex, peace and...
Nie, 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 nie. Seks to jest dopiero na siódmym piętrze. Nie chodzi mi o to, że wiesz, że mi, znaczy generalnie mi bardzo pomaga wiara.
No, Kamilo, witaj, witaj.
Wiara.
Ale to wiara, wiesz, wiara to jest taki, przepraszam, że sobie piję herbatę, ale to mi pomaga się skoncentrować.
Wiara. Mhm. Mhm.
Wiara jest to taki rodzaj, jakby to powiedzieć, wiara jest to rodzaj silnego przekonania, że coś jest, jest jakiś stan rzeczy. Czyli widzisz, wiara to jest inaczej interpretacja, to znaczy to jest własna interpretacja i wyjaśnienie niejasnego, wieloznacznego i niezrozumiałego stanu rzeczy, bo tym się zajmuje religia, więc wiara, <clears throat> Soul Fire, witaj, peace and love. Wiara daje nam wgląd, pewien wgląd, pewne, <clears throat> na przykład przyszedł kiedyś na ziemię Jezus. Jezus powiedział, że trzeba kochać bliźniego i my zakładamy, jeżeli na przykład pokładamy wiarę w to, że mówił mądrze i dobrze, pokładamy wiarę w to, że kochanie bliźniego daje lepsze rezultaty niż nienawiść do bliźnich.
Mhm. Dobrze, to ja mam teraz coś takiego. Cześć, Kasiula.
Bo bardzo wielu ludzi właśnie łączy wiarę z religią.
Trzymaj się.
Ja jestem osobą, która jest poza religią i łączę wiarę z duchowością, bez religii. Czyli o właśnie a propos fryzjerów, to ja też sama. Czyli wiara bez religii, tak? Czyli duchowość, czyli nawet transcendencja, bez tego słowa duchowość. Transcendencja.
Znaczy, wiesz, ja cię rozumiem, natomiast z punktu widzenia teorii systemów to wiara bez religii to jest tak, jakby chcieć Goddess Neptun, witaj, Martyna, witaj, Peace and Love.
Transcendencja.
Koński, no wiesz co, lubię czytać takie teksty, bo przenoszę się, od razu przypomina się moja młodość, lata 70., kiedy wszyscy mnie wytykali palcami, a teraz to w ogóle nie jestem, rzadko kiedy jestem pod cudowiskiem, także... No, słuchaj, więc wracając, słuchaj, wiara bez religii to tak jakby chcieć wybudować dom, a nie używać tych scaffoldingu, nie? Czyli rusztowań. No trochę będzie trudno, da się to zrobić, natomiast nie jest wykluczone, że ten dom na przykład wyjdzie nie do końca taki, jakbyśmy go zrobili przy pomocy rusztowania. To tak jakbyśmy zrobili odlew, ale bez formy, czyli tak o, lalibyśmy metal i co nam wyjdzie, to wyjdzie. A jeżeli mamy
Dobra, uwierzę w siebie, pokażę się, trudno, wyglądam jak wyglądam. Nie podobam się sobie, ale uwierzę.
No, ładnie wygląda. Martyna, no wiesz co, w pewnym sensie wierzę w Boga, wierzę w to, że my stworzymy zaawansowaną cywilizację kosmiczną, staniemy się Bogiem, nie bogami, bo każdy z nas pojedynczo jest takim sobie zwykłym farfoclem. Dopiero kiedy będzie nas 86 miliardów ludzi, którzy są gotowi połączyć swoje jaźnie, żeby stworzyć uniwersalnego Boga, to wtedy dopiero będziemy mogli mówić o koncepcji Boga, bo teraz to jesteśmy zbyt prymitywni, zbyt prości, zbyt głupi, ale tak, potencjał istnieje, Martyno, tak.
No dobrze. Lesiu, a propos tej konstrukcji, której my potrzebujemy, żeby sama wiara wystarczy, plus wiara, żeby zbudować ten dom, tak? Bo mówisz, że religia jest tą konstrukcją.
No.
My mamy, ja i przyjaciele nasi, mamy 12 pięter i to jest nasza konstrukcja, która wraz z wiarą może zbudować ten dom, tak? Oczywiście my też tą ideę 12 pięter dopiero rozpowszechniamy.
No.
Nina między innymi to rozpowszechnia, bo 12 pięter to jest to, co może być tym spoiwem, może ten dom zbudować. Więc no to Mhm.
Znaczy, wiesz, Tak, tylko że 12 pięter to jest bardzo fajna koncepcja, ciekawa, interesująca, bardzo, bardzo pomocna, bo może być pomocna.
Mhm.
Natomiast, że tak powiem, pamiętaj, że tak jak powiedział Niklas Luhmann, tą funkcję wyjaśniania niezrozumiałych, niejasnych, wieloznacznych stanów rzeczy przejął system naukowy. I na przykład nasza wiara dużo lepiej będzie w ogóle się formułować, jeżeli oprzemy ją o pewne naukowe, ale takie nie prymitywnie naukowe, tylko takie naprawdę prawdziwie naukowe, czyli oparte o metodologię, o badanie rzeczywistości, o autoreferencję, koncepcję i wtedy to, co my, tą formę, którą my stworzymy przy użyciu metod właśnie takich prawdziwościowych, będzie lepsza, lepsza niż jakakolwiek religia. O.
No, ojejku, no dobrze, Lesiu, no to ja w takim razie powiem Ci tak. W programie 12 pięter wykorzystujemy zdobycze medycyny, która jest na pewno nauką.
No.
Medycyna jest nauką. Ponieważ na przykład w szóstym piętrze wykorzystujemy medycynę, żeby zadbać o swoje ciało, które jest naszym statkiem, statkiem metaforycznie, którym podróżujemy po świecie.
No tak. Mhm.
W pierwszym piętrze na przykład wykorzystujemy medytację, nad którą też już były prowadzone badania dokładne i wiemy, jak medytacja wpływa na mózg, wpływa na umysł.
No.
Więc my tutaj mamy bardzo wiele jakby elementów, które łączą się z medycyną, z nauką, tak? Mamy elementy fitnessu, który też jest jakby tutaj podłożem fitnessu.
Mhm.
Fitness to jest nauka o zdrowym życiu po prostu, tak? Czyli też tutaj mamy bardzo wiele elementów dietetyki, czyli zdrowego odżywiania się.
No tak.
Także tutaj biotechnologii.
Oczywiście, Kasiu, ale jak najbardziej 12 pięter to jest bardzo ciekawy program, warty na przykład praktykowania.
Mhm.
Warty praktykowania, jeżeli ktoś go uznaje za bardzo, bardzo przydatny. Ja sam na przykład czasami z tobą wchodzę na te piętra, bo ty mi opowiadasz, że to jest na przykład tożsame z pewnym innym sposobem postrzegania rzeczywistości i tutaj się z tobą zgadzam. Jak będzie na przykład sprzeczne, to ci powiem.
Nie, Martinko, poczekaj, Martinko, nie, fitness nie jest sportem. Fitness przyjął się jako nazwa pewnego uprawiania sportu. Fitness jest nauką o dbaniu o siebie, o Fitness to jest generalnie well-being. Fitness jest nauką o zdrowym trybie życia. Fitness, tak? To nie jest sport, Martynka, nie.
No to.
To ja jestem instruktorką fitness, jestem instruktorką rekreacji ruchowej i wiem, to jest zupełnie, to są często mylone. Tak, fitness to jest nauka o zdrowym stylu życia. Fit life, coś takiego. Well-being, pod tym kątem. Zobacz sobie definicję w internecie, może znajdziesz. Mhm.
Mhm. Słuchaj, no tak, czyli generalnie, tak jak mówię, religie mają to do siebie, że zostały stworzone i działają w praktyce. Jeżeli ktoś chce wejść z nowym systemem, no to niestety musi się, wiesz, rozpychać łokciami, nie ma wyjścia.
Znaczy, no my tutaj się nie będziemy rozpychać, my delikatnie wkraczamy po prostu w świat, tak?
Nie no, zgadza się, dlatego wiesz, dlatego jeżeli się, <clears throat> im mniej się sport lub tryb życia. No widzisz, macie tutaj już pewien taki rozdźwięk intelektualny.
Tak, może, znaczy fitness jest, tak, fitness jest trybem życia, to jest cały, to jest zbiór, tak, bo bycie fit to jest też odżywianie się, więc zahacza to o naukę, tak, zahacza, nie jest dokładnie nauką, ale zahacza, bo o dietetykę, o medycynę, o psychologię także zahacza, więc zahacza. Możemy się umówić, że jest pomiędzy. Możemy się umówić, że jest pomiędzy gdzieś tam, tak?
No tak.
Bo typowo nauką nie jest, masz rację.
Maria, witaj. Tak.
Mhm.
Witaj, Mario. Mówimy sobie właśnie o religii i nauce jako pewnych sposobach na budowanie wiedzy o rzeczywistości.
Mhm.
No.
No dobra, słuchaj, ja na spokojnie, bo ja słuchajcie, weszłam przed chwileczką. Ja
Ja też tylko, wiesz co, na chwilkę wszedłem, bo teraz będę dzwonił do Kamila i możliwe, że zrobimy granie, a możliwe, że nie zrobimy. Także tutaj jest ten. No, dzięki Maria. Zapraszam cię, bo teraz to już kończymy, ale będziemy o tym rozmawiać może wieczorem. Chociaż jeżeli dzisiaj zrobię live'a muzycznego, to już wieczorem nie będę robił live'a. A dzisiaj przypominam wam...
Ja dzisiaj mam imieniny, Leszek, ja mam dzisiaj imieniny. Ja mam dzisiaj imieniny.
Dzisiaj jest Kasi?
Katarzyny, kwietniowej Katarzyny dzisiaj jest, tak, ja jestem kwietniowa.
O, no to wszystkiego najlepszego, Kasieńko. To czekaj.
Ja już dostałam od was prezent, już dostałam, bo wy jesteście dla mnie codziennie, jesteście z moim stadem.
Mhm.
Martyśka, ty też się z nami zawsze tak fajnie tutaj starasz się, wiesz, skomponować, żeby być.
Mhm.
Także nie, ja nie chcę żadnego, wiesz, tutaj grania teraz, chodzi mi tylko, dziękuję, o, Nemesis przyszła też. Dziękuję.
O, no tak, pozdrawiamy.
Ja po prostu, ja jestem troszeczkę zmęczona, powiem wam szczerze, bo wróciłam teraz do takiego długiego spaceru.
Ale to, przepraszam, przepraszam. Stalker, to jeżeli chcesz wejść, to musisz wziąć i tak wcisnąć te dwa ludziki na dole, w lewym dolnym rogu i wtedy on cię za, no. A, jesteś, o widzisz, to już jesteś, dobra.
Nemesis, jak będę, przepraszam Lesiu, ja tylko jeszcze do Nemesis powiem i do Martynki. Dziewczyny, jak będę...
Halo, słychać mnie? Słychać mnie?
Tak, poczekaj.
Tak, poczekaj, Stalker, ja tylko dokończę i zaraz...
Dobrze, czekam.
Dobra. Dziewczyny, jak ja będę prowadziła te live'y, staram się wieczorem robić live'y z kartami, to zapraszam was, to chętnie wam też jakąś tam kartę dam, tak? Bo wy też życzyłyście sobie, także zapraszam was, pamiętam.
Mhm.
A ja uciekam, słuchajcie, muszę trochę odpocząć, bo dzisiaj też dużo wrażeń było, ale no, jak Leszek się pojawia, to wiadomo.
No tak, dobra.
No, wpadnij na swoją kartę.
No, no właśnie.
Stalker, gadajcie sobie z Lesiem.
Tak.
Leszek i tak zawsze mówi, że to, co ja mówię, jest złe i nie, nie tak, i nie tak, to wy sobie pogadajcie, ja idę sobie ze swoimi gadać. No.
Ale to Kasia, no nie wiem, zobaczymy, poczekaj. No witaj, witaj Stalker, o, mów.
Witam, dzień dobry panu. Mamy w końcu okazję porozmawiać, bo tylko się pojawiałem w formie SMS-ów panu tutaj na live, że tak powiem.
Tak.
A teraz jestem, bo jedna kwestia, to co pan powiedział, mnie podgrzało wręcz, powiem szczerze.
No,
Wręcz wywołało we mnie pewnego rodzaju sprzeciw i oburzenie.
co?
To, że określił pan jednoznacznie, że Carl Perkins nie należy do pierwszej ligi rock'n'rollowców. Jest to po części prawda, ale nie wynika to z jego braku umiejętności muzycznych, tylko z innego faktu.
A nie, przepraszam, ale nie, ja tu się, tak, tu się zgodzę, bo tak.
Ale proszę dać mi dokończyć, bo to jest bardzo istotne. To jest element historyczny, ma zabarwienie historyczne.
Ja mniej więcej już tak trochę sobie blado, blado mi coś świta, natomiast ten Perkins to on rzeczywiście wymiata nieźle, tylko pamiętajmy, że w show biznesie pierwsza liga to nie są ci, którzy najlepiej grają, tylko to są ci, którzy się najlepiej sprzedają.
Mhm. Tak jest, ale to wynika jeszcze z innej kwestii.
Madonna...
On był tak naprawdę największą gwiazdą na początku lat 55., lata 50., rok 55, gdzie rock and roll tak naprawdę dopiero raczkował.
Tak.
I on był nawet największym źródłem inspiracji Elvisa, ale co Johnny Cash pisał w swojej autobiografii, on doznał poważnego wypadku, co wstrzymało jego karierę muzyczną i kiedy wrócił po tym wypadku, to Elvis przetarł już wszystkie szlaki i tak naprawdę nie miał szans, żeby cokolwiek pokazać nowego.
No,
A był podobno większym nowatorem i możliwe, że gdyby nie ten wypadek, to teraz mówiłoby się o Carlu Perkinsie, a nie Elvisie.
A no to tak, tylko że na przykład, to ja tutaj powiem tak, na przykład były takie dwa zespoły, The Beatles i The Rolling Stones. I Rolling Stones byli też właśnie takimi pechowcami, bo oni zawsze właśnie rywalizowali z Beatlesami i zawsze byli o krok z tyłu. Natomiast kiedy już wreszcie wyprzedzili Beatlesów, bo Beatlesi się rozpadli, a Rolling Stonesi ciągle istnieją, to jednak no, okazuje się, że oni wygrali wyścig z Beatlesami wtedy, kiedy Beatlesi już w ogóle przestali być w czołówce. Bo wtedy, proszę?
Ale to jest też ciekawa kwestia bardzo, ponieważ wszyscy członkowie The Beatles jednoznacznie stwierdzili, że gdyby nie Carl Perkins, to nie byłoby Beatlesów i to jest ich osobisty bohater. I nawet chyba Paul McCartney ostatnio robił cover Matchbox piosenki jego, Carla Perkinsa.
<clears throat> Tak. To ja w takim razie, jeżeli Carl Perkins, ja sobie tego pana poszukam i będę musiał sobie go przesłuchać, bo powiem szczerze, no ja nie jestem, znaczy generalnie, bo rock and roll to też nie jest mój, bo ja zacząłem od bluesa, czyli tak naprawdę w zasadzie to też nie od bluesa, bo tak naprawdę od rocka, a z rocka przeszedłem, czyli pierwsza moja fascynacja to Zeppelini, no i oczywiście też King Crimson, takie zespoły. No tam nie ma już tak dużo rock'n'rolla. Oczywiście u Zeppelinów jest cała masa takiego właśnie rock, znaczy są piosenki, które są czysto rock'n'rollowe, ale są też piosenki już odchodzące od rock'n'rolla. Więc tutaj no tak, ja musiałbym się zapoznać, bo ja muszę przyznać, no to jest rzecz, którą się dowiaduję na przykład na starość, tutaj od pana i jestem na przykład zadowolony i sobie sprawdzę tego człowieka. Także dziękuję serdecznie za zwrócenie mi uwagi na takie szczegóły. AC/DC najlepszy zespół, no wiesz co, znaczy AC/DC jest najlepszym zespołem w pewnej kategorii, tak. Natomiast no, w tej chwili to już trudno by było, nie ma już jednoznacznego kryterium, kto jest najlepszy, bo jeżeli byśmy mieli zrobić kryterium zarobków, no to na przykład no, Michael Jackson, jeżeli byśmy zrobili na przykład wyświetlenia, no to ten Koreańczyk, co zaśpiewał Gangnam Style, on przebił wszystkich wtedy, w tamtym czasie i też przez pewien czas był najlepszy na świecie. Ale tu już nie ma możliwości zrobienia takiego.
Dobra, tak, 56, witam. Tak, tylko ja właśnie już uciekam. Chciałem tylko powiedzieć, że zobaczę, możliwe, że dzisiaj zrobimy live'a muzycznego, ale jeżeli nie, to zrobimy live taki normalny. Także peace and love, trzymajcie się, hej.